Odpinasz pas i wstajesz, żeby rozprostować nogi po długim locie. Idziesz do łazienki, chcąc odświeżyć się przed lądowaniem. Nagle jakaś siła wyrzuca cię w powietrze. Wokół fruwają bagaże podręczne. Samolot, którym lecisz dziewięć kilometrów nad ziemią, zaczyna spadać jak kamień. Zanim jesteś w stanie pojąć, co się dzieje, ogarnia cię ciemność. W dwa tysiące pierwszym roku z japońskiego portu lotniczego Tokio Haneda wystartował Boeing siedem cztery siedem z czterema setkami pasażerów. Lot przebiegał bez zakłóceń, dopóki samolot nie wzniósł się na wysokość przelotową dwunastu tysięcy metrów. Właśnie podawano pierwszy posiłek i pasażerowie przechadzali się po kabinie. Nieco wcześniej tego samego dnia inny odrzutowiec japońskich linii lotniczych mający dwieście pięćdziesiąt osób na pokładzie wyruszył z Pusan w Korei Południowej do Tokio. On także osiągnął wysokość przelotową około jedenastu tysięcy metrów. Zgodnie z planem lotu samoloty miały się minąć nad wyspą Honshu w odległości sześciuset metrów. Gdy obie maszyny były już nad zatoką Suruga, pilot Boeinga zauważył, że włączył się alarm antykolizyjny. Zdał sobie sprawę, że coś jest nie tak. Jedną z nadrzędnych kwestii w transporcie powietrznym jest kontrola ruchu lotniczego. Każdy lot jest ściśle monitorowany, a piloci są informowani na bieżąco o wszelkich zagrożeniach. Zadaniem tej służby jest organizowanie ruchu lotniczego w taki sposób, aby zapobiegać jakimkolwiek incydentom. Współczesne samoloty posiadają systemy wykrywające niebezpieczeństwo kolizji, jednak jest to ostatnia linia obrony w razie gdyby zawiodła kontrola ruchu lotniczego. Gdy w Boeingu włączył się alarm antykolizyjny, oba loty monitorował w wieży dwudziestosześcioletni stażysta Hideki Hachitani. Odpowiedzialność związana z nowym stanowiskiem przyprawiała go o stres, zwłaszcza że jednocześnie nadzorował aż dwanaście lotów. Młody kontroler był zupełnym żółtodziobem, stale obserwowanym przez opiekunkę stażystów. Gdy Hachitani zauważył, że samoloty znajdują się na kursie kolizyjnym, połączył się z załogą lotu z Pusan i polecił rozpoczęcie schodzenia z jedenastu kilometrów, aby zwiększyć dystans między maszynami. Jednak w pośpiechu stażysta będący w tamtej chwili kłębkiem nerwów popełnił kolosalny błąd. Połączył się nie z tym samolotem, co trzeba. Kapitan Boeinga postąpił zgodnie z otrzymaną z wieży instrukcją i zszedł z dwunastu kilometrów na jedenaście. Dokładnie na ten sam pułap, co lot dziewięć pięć osiem. Maszyny zbliżały się do siebie na kursie kolizyjnym z prędkością ośmiuset kilometrów na godzinę. Hachitani spanikował. Gdy dotarło do niego, że lot z Pusan został na tym samym pułapie, polecił mu wykonać skręt w prawo. Oczywiście pilot tego nie usłyszał, choć z niewiadomych przyczyn tej akurat instrukcji nie odebrał także kapitan Watanabe z Boeinga. Piloci nie mieli pojęcia, że znajdują się w ogromnym niebezpieczeństwie i że nie mogą polegać na komunikacji z kontrolą naziemną.
Opiekunka zobaczyła, że Hachitani zupełnie sobie nie radzi. Zastąpiła stażystę na stanowisku, jednak w pośpiechu sama się pomyliła. Wydała bowiem polecenie wznoszenia dla lotu dziewięć pięć siedem, przypuszczalnie mając na myśli lot dziewięćset siedem. Oczywiście takiego lotu nie było tego dnia w powietrzu, więc żaden z pilotów nie zareagował. Pilot Boeinga był przynajmniej świadom, że w pobliżu znajdował się inny samolot, lecz wciąż był przekonany, że kontrola naziemna ma pełną kontrolę nad sytuacją. Uznał, że gdyby faktycznie istniało zagrożenie, otrzymałby odpowiednie instrukcje. Na tę chwilę tragedia wydawała się nieunikniona, choć kilkuset pasażerów obu samolotów pozostawało w błogiej nieświadomości. Dla nich to była najnormalniejsza w świecie podróż lotnicza, nawet nie podejrzewali nadchodzącej katastrofy. Na szczęście dla nich kapitan Watanabe był doświadczonym pilotem i zachował zimną krew w ekstremalnej sytuacji, na którą mało kto byłby przygotowany. Przez szybę dostrzegł przypadkiem widok jak z koszmaru każdego pilota. Drugi samolot nadlatujący z naprzeciwka prosto na niego. Wykazując imponujący refleks i opanowanie, chwycił wolant i natychmiast wprowadził swoją maszynę w lot nurkowy. Wyobraź sobie, że jesteś pilotem i zamiast nieba widzisz przed sobą tylko ziemię. Kilka sekund później drugi pilot przemknął kilkadziesiąt metrów nad Boeingiem. Samoloty minęły się o włos od katastrofy, a kapitan Watanabe uratował życie ponad sześciuset osób. Nie wszyscy jednak wyszli z tego bez szwanku. Jak wspomniałem, pasażerowie byli nieświadomi całego incydentu, więc niewielu z nich miało zapięte pasy. Gwałtowny manewr sprawił, że wszystko, co nie było umocowane, spacerujący pasażerowie, bagaże i wózki pokładowe, zostało oderwane od podłogi. Wiele osób zderzyło się z sufitem. Niektórzy sądzili zapewne, że samolot się rozbił. Jakimś cudem jedynie siedmiu pasażerów oraz dwóch członków załogi odniosło poważne obrażenia, natomiast reszta doznała tylko drobnych urazów. Boeing niezwłocznie zawrócił do Tokio, aby zapewnić rannym opiekę. Dzięki przytomności umysłu pilota, a także błyskawicznej reakcji służb medycznych obeszło się bez ofiar śmiertelnych. Pomyśl tylko, za każdym razem wchodząc do samolotu zgadzasz się na podróżowanie w przestworzach z prędkością osiemset kilometrów na godzinę. Suniesz dziesięć kilometrów nad ziemią w ciężkiej metalowej skorupie utrzymywanej w powietrzu przez silniki i systemy, które w każdej chwili mogą zawieść. Jakie szanse na przetrwanie ma człowiek, gdy dochodzi do awarii samolotu? Podobnie jak w niedoszłej katastrofie nad Japonią, awaryjne wodowanie na rzece Hudson pokazuje, że w tego typu sytuacjach pierwszorzędne znaczenie ma zachowanie pilota.
Lot numer piętnaście czterdzieści dziewięć wystartował piętnastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku z portu lotniczego LaGuardia. Za sterami Airbusa siedział prawdziwy weteran Chesley Sullenberger, były pilot wojskowy, który trzydzieści lat wcześniej przeszedł do lotnictwa cywilnego. Czyste niebo zwiastowało korzystne warunki. Dla stu pięćdziesięciu pięciu pasażerów był to lot jak każdy inny, przez całe półtorej minuty. Na wysokości dziewięciuset metrów samolot zderzył się z kluczem dzikich gęsi. Ptaki rozbiły się o kadłub samolotu w kilku miejscach, ale co gorsza zostały wciągnięte do obu silników. Gdy Sullenberger zorientował się, że silniki uległy awarii, natychmiast połączył się z wieżą kontroli lotów. Polecono mu zawrócić na lotnisko, jednak zdał sobie sprawę, że przy ich obecnej wysokości doszybowanie na jakikolwiek pas startowy było niemożliwe. Sullenberger musiał szybko podjąć decyzję, od której zależało życie wszystkich na pokładzie. Nie mógł wznieść się wyżej i miał ograniczoną sterowność. Airbus przeleciał niecałe trzysta metrów nad mostem Waszyngtona. Dla ludzi na moście musiał to być przerażający widok. Nie mieli pojęcia, co się dzieje na pokładzie uszkodzonej maszyny. Szybując z prędkością dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę, Sullenberger ujrzał przed sobą rzekę Hudson i zdecydował, że z braku pasa do lądowania to właśnie tam musi posadzić maszynę. Kontrolerzy lotów byli zdumieni, ale zrozumieli, że jest to jedyne wyjście z trudnej sytuacji. Pilot cywilny jest przygotowany na różne ewentualności, ale awaryjne wodowanie to nie lada wyzwanie. Dobrze się zatem złożyło, że Sullenberger nie był zwykłym pilotem. Przede wszystkim dopasował się do biegu rzeki. Ustawił samolot tak, aby ogon jako pierwszy miał styczność z taflą wody. Wiedział doskonale, że wbicie dziobem w rzekę to recepta na katastrofę. Pilot ostrożnie posadził maszynę na wodzie. Samolot stopniowo wytracał prędkość, aż sunął powolutku po rzece. Z daleka można by pomyśleć, że to po prostu kolejna jednostka pływająca. Jednak nie był to koniec niebezpieczeństwa. W wyniku dramatycznego lądowania doszło do uszkodzenia kadłuba. Przez tylne drzwi zaczęła przedostawać się woda. Szybko rozpoczęto ewakuację do pneumatycznie nadmuchiwanych tratw ratunkowych. Znajdujące się w okolicy promy i holowniki błyskawicznie rozpoczęły akcję ratowniczą, przechwytując pasażerów ze skrzydeł samolotu oraz tratw ratunkowych. Większość doznała lekkich uszkodzeń ciała podczas wodowania, ale wszyscy przeżyli. Kapitan Sullenberger zyskał sławę jako wybitny pilot, który uratował mnóstwo osób z rozpaczliwej sytuacji. Kilka lat temu powstał nawet film o całym wydarzeniu.